Witam, dzień dobry. Jacek Balkan, to jest Motodziennik w czwartek. Serdecznie zapraszam na program, który dzisiaj zaczynamy od firmy BMW i zupełnie nowej trójki. Auto aktualnie sprzedawanej generacji okazało się dla firmy kurą znoszącą złote jajka. Przez pewien czas generacja oznaczona symbolem E90 była w pierwszej dziesiątce najchętniej kupowanych aut w Europie i było to jedyne auto klasy średniej wyższej z segmentu premium upchnięte pomiędzy Peugeotami 207, Volkswagenami Polo czy Fordami Fiesta. Nowy model oznaczony symbolem F30 nie może w takim razie być rewolucją, a co najwyżej ewolucją tego, do czego klienci się przyzwyczaili i przede wszystkim co tak bardzo polubili. I faktycznie nowa trójka, której premiera spodziewana jest na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie, nadal będzie klasycznym sedanem z napędem na tył i prawdopodobnie będzie to auto wyglądające jak mniejsza piątka i mniejsza siódemka. Tych dwóch ostatnich pojazdów czasem, zwłaszcza z daleka, nie sposób nie pomylić. A teraz dojdzie do tego towarzystwa jeszcze jedno, zgrabne co prawda, ale niemal identyczne, tylko mniejsze auto. Trochę szkoda, bo jeszcze kilka lat temu każda seria miała swój niepowtarzalny charakter. Siódemka była ogromna i przepastna, piątka ostra i dynamiczna, a trójka spokojna i wyważona. A jak będzie w przyszłości? Prawdopodobnie jeszcze gorzej. Firma chwali się od wielu lat dość bezkompromisowym podejściem do właściwości jezdnych, rzędowymi sześciocylindrowymi silnikami bez turbo i klasycznym tylnym napędem. Ale o przednionapędowym BMW plotkuje się od lat i wygląda na to, że takie auto w końcu nadjedzie już w 2014 roku. Będzie to jedynka w wersji GT, czyli w wersji bardziej praktycznej, ale jak uczy doświadczenie brzydszej. A wracając na moment do trójki nowej generacji, a raczej do M3, która pojawi się za 2, maksimum 3 lata, to pod maską nie znajdziemy już silnika V8 jak teraz, ale jednostkę sześciocylindrową, rzędową i oczywiście doładowaną. W tym wypadku turbosprężarki będą nie dwie, ale aż trzy. Po jednej na każdą parę cylindrów lub na poszczególne zakresy obrotów. Mimo wszystko będzie to auto sportowe. A czy to samo można powiedzieć o Hyundaiu Velosterze? Na upartego można, choć jedyny dostępny silnik, wolny ssak o pojemności 1,6 litra ma tylko 140 koni, a samochód jest dość ciekawym eksperymentem stylistycznym. Czy udanym powinni zdecydować klienci, ale tej szansy zostali oni w Polsce przynajmniej pozbawieni. Najtańsza wersja kosztuje więcej od Volkswagena Scirocco, dokładnie 83 500 zł. Droga jest też Elantra, czyli kompaktowy sedan. To ładne i zgrabne auto wyposażone w silnik 1.6 starszej nieco generacji. Za 132 konie trzeba zapłacić przynajmniej 60, a w bogatszej wersji nawet ponad 70 tysięcy złotych. A to stanowczo, stanowczo za dużo. Mam nadzieję, że zdążyli się Państwo przyjrzeć temu autu, dlatego że przy tych cenach spotkanie Elantry na polskiej drodze będzie praktycznie niemożliwe. Chyba dokładnie tak samo stanie się z Velosterem, samochodem droższym od najlepszego w tej klasie, czyli od Volkswagena Scirocco. Droższym i niewątpliwie brzydszym niestety. Na tym część informacyjną kończymy. Teraz zapraszam Państwa na nasz kącik historyczny zatytułowany Samochody i wielka polityka.
Tydzień temu opowiadaliśmy Państwu, jak wyglądały pionierskie chwile polskiej motoryzacji w czasach, gdy Polski tak naprawdę na mapie Europy w ogóle nie było. Jednak po I wojnie światowej miłośnicy motoryzacji z całego tym razem kraju mobilizowali siły, zbierali fundusze i starali się stworzyć coś, co nasz kraj mogłoby zmienić. Miejsc takich było w latach 20. i 30. naprawdę sporo. Główne ośrodki i największe zakłady to oczywiście wspominane już przez nas niejednokrotnie państwowe zakłady inżynierii, ale na bardzo ciekawy pomysł wpadli również w 1929 roku hrabia Raczyński i hrabia Potocki. To właśnie oni powołali do życia spółkę akcyjną Zjednoczone Fabryki Maszyn i Samochodów Oświęcim Praga. Siedziba firmy mieściła się na terenie starych zakładów metalurgicznych w Oświęcimiu, ale Polacy byli właścicielami zaledwie 35% akcji. 65% miała czeska firma CKD Praga, produkująca samochody od 1910 roku. Najpierw były to konstrukcje licencyjne, ale dość szybko spółka wyspecjalizowała się w budowie aut ciężarowych. W roku 1929 wypuściła ich na rynek ponad 13 tysięcy, ale miała też w ofercie kilka bardzo ciekawych modeli osobowych. W Oświęcimiu, jak mówiono w Pragówce, powstawały cztery modele. Od najmniejszego i najtańszego Piccolo, aż po luksusową Pragę Mignon. Początkowo w Polsce była tylko montownia, ale dość szybko sprowadzane z zagranicy elementy zastępowano tańszymi od polskich podwykonawców. Czeskie Mercedesy cieszyły się sporą popularnością. Każdego roku fabrykę opuszczało kilkaset pojazdów, a do wyboru było kilkanaście wersji wyposażenia czy nadwozia. Do roku 1939 w Oświęcimiu powstało około 1000 ciężarówek przeznaczonych głównie dla polskiego wojska i kilka tysięcy pojazdów osobowych. Wybuch II wojny światowej wstrzymał produkcję, ale firma Praga przetrwała i po wojnie produkcję wznowiła. Były to głównie ciężkie, często specjalistyczne pojazdy ciężarowe. Historia zakończyła się w 2003 roku, gdy Praga zbankrutowała, ale polski wątek jeszcze się pojawił. W 2006 roku brytyjsko-rosyjska spółka Intral kupuje prawa do marki Praga i planuje montaż tych aut w Polsce, w Lublinie, ale niestety rok później bankrutuje. Kolejna ciekawa historia już za tydzień, a teraz coś od Państwa, czyli nasz cykl zatytułowany Droga redakcjo. Tym razem mamy ku naszej uciesze problem dość nietypowy. Chodzi o list od naszego widza, pana Maćka, który chce kupić auto. Najchętniej z napędem na cztery koła i z benzynowym silnikiem do 40 tysięcy złotych i z takim wnętrzem, by dwie dorosłe osoby mogły się tam zdrzemnąć, ba, wygodnie przespać. Pan Maciek zastanawia się, czy lepsze będzie auto typu SUV, czy może kombi i stawia na Hondę Element albo Subaru Outback, co naszym zdaniem jest niezłym pomysłem. Ale do tej gromadki dorzucilibyśmy jeszcze Volvo XC70, spore kombi z napędem na cztery koła i ogromnym przepastnym bagażnikiem z płaską podłogą, albo Audi A6 w wersji kombi. A jakie jest Państwa zdanie? Jaki samochód zaproponowaliby Państwo? Serdecznie zapraszamy na forum. I na tym dzisiejszy odcinek kończymy. Bardzo dziękuję, zapraszam na kolejny już jutro. Przypomnę jeszcze tylko adres mailowy balkan@moto.pl. Dziękuję i do zobaczenia już jutro.